Zobaczmy. Jeszcze dwóch. Jeszcze dwóch. No, otwórz. Trzech nawet. Sporo ich się zrobiło. <laughs> Nie tego miałeś zabić. Chowaj się. Dobra. Znowu zapis. Znowu boję się, że trafi swojego. Ui! Jeszcze jeden. O nie. dwadzieścia sześć, dobra. Trafisz? Trafiłeś. Ale to było za mało. Dobra, ponury. Zobaczymy, czy się popiszesz. Zastanawiam się, czy to jest ostatni z obcych. Kurde, no. Ach. Już nie bardzo wiem, gdzie reszta mogłaby być, więc prawdopodobnie to jest ostatni z nich. Okej. Aha. Jednak nie. O! Ja ci dam. Ty hultaju. Jeszcze. <laughs> O kurde. Czyżby jednak z hangaru oni przywazili? Dobra, meski. Idealnie. Aha, ty jeszcze możesz strzelać. O Boże.
To było mało imponujące. O! No i ciekawe. I żadnych chrysalidów. Dziwne. Udało się, obroniliśmy się. O! Ale nie, nie podoba mi się to, że odkryli tą bazę. Chociaż z drugiej strony też spieprzyłem to, że nie pomyślałem o tym, że mogą odkryć tą bazę i nie, nie zadbałem o jej bezpieczeństwo wcześniej. No ale cóż, za to się, się płaci potem krwawą cenę. Mogliby skończyć już, no na przykład badania. Ej, no, miałeś pokazać, bo to będzie nasz nowy statek przecież. E, co teraz możemy... Co my tu możemy... Aha, Alien Origins, to teraz weźmiemy. Czyli główny wątek, dzięki któremu możemy skończyć grę. I możemy produkować Avengery. Co zrobimy, jak tylko skończą się, znaczy skończy się produkcja tych pancerzy. A zaraz wam pokażę, jak wygląda ten samolot naj-, najlepszy Ufopedia. Eee, Avenger. Tak wygląda. Jest najszybszy, ma najwię-, największą przestrzeń. Eee, najodporniejszy jest i tak dalej, i tak dalej. Aha, no i poza tym jest to jedyny, y, s-, s-, samolot, którym możemy dolecieć na, na ostateczną misję przeciwko ufokom. Tak więc on też jest niezbędny do ukończenia gry. Mm, produkcja. Jeszcze dwa dni. Trzy dni właściwie. <clears throat> Jeden dzień do wybudowania dekodera. Jak tam nasi żołnierze? Ten cały czas jest ranny. Pancerzy. Jeden nie ma. Aha, ten, ten ranny, dobra. A tak wszyscy mają, dobrze. Czyli będą nam potrzebne pancerze tutaj do tej bazy. Bo tutaj jest jeden, który nie ma niczego, a jest sprawny w pełni.
Tak się zastanawiam. Mamy tutaj już inżynierów, mamy trzydziestu. Pewnie nie będzie mi się chciało ciągle przenosić. A zaraz, możemy produkować... Możemy amunicję do ciężkiej plazmy, ale myślę o tym, żeby tutaj z tej bazy ludzi wyposażyć w strzelby laserowe. Co jest? Workshop. No, moment, przecież mam inżynierów, czy nie mam? Inżynier... A, nie, nie mam. A chyba ich zamawiałem. trzydzieści jeden godzin. Dobra, musimy zaczekać. Mamy dekoder. I wynaleźliśmy Alien Origins. Pochodzenie obcych. No nieważne, w każdym razie jakaś tam informacja na temat obcych. Kogo teraz, czy co teraz raczej? Myślę, że Grav Shield. Hmm. To może się przydać. Grav Shield to jest do obrony baz budynek, który pozwala wszystkiemu... Yy, Teraz, żebym wam lepiej pokazał. O, na przykład to, to jest obrona plazmowa, prawda, bazy. Strzela, trafi albo nie, uszkodzi statek obcych albo nie. I to jest obcy lądują i tak dalej. Natomiast ten Grav Shield powoduje to, że ta obrona może strzelać po raz drugi. Tak więc to jest całkiem przydatne. Po co ja z tego wyszedłem? Ale nie wiem, czy to będzie to akurat... Nie to. Co chcę wynaleźć? Chyba wezmę tego Blaster Launchera. Bo to fajna broń jest. Albo na chwilę zatrzymam, zatrzymuję nagrywanie. Jestem. Aha, a działanie dekodera to zobaczycie, jak tylko wykryjemy jakiś statek ufoków kolejny. Znaczy ja tu mam, mam coś do sprzedania? Niespecjalnie. No tak, bo nie było żadnej misji oprócz mm, tego ataku na naszą bazę.
Nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem. Okej. Możemy przydzielić, bo już mamy wystarczającą ilość, ilość, a resztę przeniesiemy do Szczecina. Z tym, że jeszcze nie skończyliśmy. Dwa dni jeszcze na wyprodukowanie całości. O, i tak działa e, ten Hyperwave Decoder. Pokazuje nam wszystko. Mamy rozmiar statku ufoków, wysokość, e, gdzie się kieruje, z jaką prędkością, chociaż to są, prawda, informacje, które dostawaliśmy też przy zwykłym radarze, ale dodatkowo mamy tak, typ y, tego statku. Tutaj widzimy, że to jest duży y, samolot, statek rozpoznawczy ufoków. Jako, jaka rasa tym statkiem podróżuje? Są to mutoni. Jak, z jaką misją? Alien Retaliation to jest... Retaliation to jest jak... Mm, o kurczę. Mszczą się, tak, za, za ich szkody, jakie im wyrządziłem. Coś takiego. No i w jakim rejonie, czyli w Europie. No cóż, trzeba się nimi zająć. Aha, to jest z tych... No i zniszczyliśmy. No cóż, dużo już sobie nie polatał. No, kolejny. Mały. Znowu jakiś rozpoznawczy, tym razem ze Snakemanami na pokładzie. I w północny... Aha. Aha, leci do północnej Ameryki, dobrze. To niech ten z północnej Ameryki go zestrzeli. A przynajmniej spróbuj... Aha, no właśnie. I teraz jest duży. Supply ship, czyli statek z yy, wyposażeniem. Yy, zazwyczaj takie statki le lecą do baz obcych. Hmm, Alien Infiltration. Ciekawe.
Można by go pośledzić. Battleship, czyli statek wojenny. Bardzo duży. Shit, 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 shit. Niedobrze się robi. Co to było tutaj? Aha. No, dacie radę? Za szybki chyba jest. O, tutaj mamy ten zwyczajne okienko, to, bo to było, zostało wykryte prawdopodobnie przez tą bazę w, w Stanach, która nie ma dekodera jeszcze. Strasznie dużo ich tutaj. Dawać mi tego. Ja pierdzielę. O, skubane. Coś mi się wydaje, że to jest gdzieś ich baza. Zobaczcie, ile tego się tutaj kręci. Dobra, muszę od, od, odsejwować, wczytam grę i poszukamy tej bazy. Okej, więc to prawdopodobnie jest gdzieś tutaj. Tak mi się wydaje. A mogę się mylić. Tak, tu się zaczynają te stateczki. Terror ship, fuck. To się przebra-, przez, przezbraja. Nie no, nic tu nie ma. A co oni tak latają tutaj? Dobra, spróbuję go rozpieprzyć. No, nie udało się. Szybkość trzy dwieście i cztery osiemset to jest za szybko zdecydowanie dla naszych interceptorów. Zobaczcie. <clears throat> Maksymalna prędkość dwa sto. Tak więc nawet jakbym chciał, to ich nie zdołam zestrzelić. Chyba żeby nagle zwolniły. Moment. To jest e, ten terror ship duży. To jest supply ship.
Chodźmy za nim. O, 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 o. Gdzie on leci? Gdzie on leci? Północna Ameryka. Teraz mam jeszcze bardzo duży na ziemi, tak? Nie, wylądował ten duży. Jasna cholera. Co tu się dzieje? Co oni kombinują? <clears throat> Skyranger. Eee... Spróbujmy się zająć tym. O fuck. O, ale widzieliście, ile on wytrzymał? <clears throat> To był ten battleship chyba. Tak? Nie, to był ten supply. Tutaj jest bardzo duży. Nie, nie wracaj do bazy. I ten też wylądował. Jak? Ja pierdzielę. Oj, oj, oj. Jest niedobrze. Mamy cztery. Dwa zestrzelone, dwa, które same wylądowały. Statki ufoków. Wszystkie pewnie uciekną, zanim tam dolecę z tym Skyrangerem. <clears throat> Zobaczmy. Teraz? Naprawdę? No dobra, teraz zdecydujmy się. Bardzo duży. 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 <clears throat> I mały. Tego od razu <clears throat> mówię, że tego na, na pewno na, tutaj nie wyląduje, bo to jest najmniejszy, nie ma sensu. Jednego z tych i myślę, że to będzie ten bardzo duży, bo powinno się zaczynać od największego.
Okej. <clears throat> Tak, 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 tak. No dobra. Aha. Czy to będzie w nocy? Właśnie nie wiem. Tak było na granicy. A więc damy im flary. Na wszelki wypadek. Dobra. I w następnej części... O, nawet jest widno. W następnej, w następnej części zajmiemy się tym statkiem.